O, prawdziwek.
Tu do rana.
Ale to co, mamy tutaj pływać?
Tak, będziemy pływać. Przed nami przeszkoda terenowa o wilgotności stu procent, czyli, <laughs> czyli wiesz co? Wręczę Ci profesjonalny sprzęt analizująco-penetrujący, w który proszę się ubrać i nosić go w sytuacji, kiedy wiesz, że czeka Cię moczenie, brodzenie, błoto. Musimy zbadać głębokość wody i zbadać rodzaj dna, czy wciąga, czy nie wciąga. Oż ty.
No, brachu.
To jest właśnie bezpieczna jazda terenowa, która wymaga tego, żeby sprawdzić teren. Bardzo bym Cię prosił, żebyś zawsze w przypadku błota i wody sprawdzał w ten sposób, czy można przejechać, czy nie, bo chodzi o to, żeby się nie zatrzymać w tej wodzie, bo szkoda później suszyć całą tapicerkę.
O, prawdziwek. O! <laughs> Czuję się jak nad Biebrzą.
Fajny ten offroad, prawda?
Bardzo taki przygodowy.
Pokonaliśmy tą przeszkodę.
Mhm.
Może nie tak, jak planowaliśmy, ale jest sukces, bo jesteśmy na brzegu.
Jesteśmy pewni, że nie przejedziemy.
Auto jest bezpieczne, bo nie utopione i trzeba znaleźć takie momenty, kiedy trzeba sobie powiedzieć: teraz szukamy wody, która będzie dla nas bezpieczna.
Stop. No, tu na pewno nie, słuchajcie.
To jest woda, którą sobie przejedziemy, dlatego że to jest bardzo trudny teren. Czujesz błoto i glinę pod stopami?
Czuję, tak, ale czuję też taki grunt.
Nie, tak.
Pewnie, no,
Jadąc przez wodę i takie błoto, po pierwsze reduktor, o tym już pamiętamy na pewno, a po drugie zapnij tylną blokadę, zawsze to pomaga trakcji. Jedziemy w sposób zdecydowany, w środku nie możesz się zatrzymać i się zastanawiać. Dopóki jedziesz, to jedziesz, jak staniesz, to będziemy się martwić. Zdecydowanie prosto, z wszystkimi systemami zapraszam.
w drogę. Proszę bardzo, Gandalfie.
Tak. Dziękuję za kijek, ja tu będę nadzorował to. I odbij w lewo. Bardzo ładnie.
To co? Ryzykujemy? <laughs> Wklejony.
Tak.
DriveYourAmbition. Mitsubishi Motors.